To pudełko ma pojemność 100 1000 gramów. 1000 gramów. No to no nie wiem. No, myślę, że to tyle. Biorę mąkę. Trochę zabrałem. Mąkę schowam już do szafki, bo to jest niepotrzebna. Sypana. Co dalej? Proszek i cukier i sól dodajemy. Najpierw proszek do pieczenia. Pół łyżeczki trzeba wsypać. No, gdzieś. O. No, trzeba wsypać szczyptę soli. Nie, no, jeszcze cukier. Jedna łyżka cukru. I wysypuje się cukier, ale to nic. Szczypta soli. No. Dodana szczypta soli.
Kurczę, zapomniałem o oleju, więc dodamy olej teraz. Zaraz wracam. No, już wlałem. Miksujemy teraz. Właśnie takim mikserem miksuję, Zelmerem. Typ 181 i daję 5.5.
Zaraz wrócę. No więc zrobiłem co mogłem. Trochę jest gęstsze ciasto, bo dodałem trochę mąki. Zaraz włączam gofrownicę, opiekacz. W tym będziemy robić gofry. Poczekamy. Gofrownica posmarowana. Już nakładamy. No, słuchajcie moi widzowie, tak wyglądają zrobione przeze mnie gofry. No to życzę wam smacznego. Do następnego odcinka. Cześć.